Triumfowała w plebiscycie Przeglądu Sportowego i TVP na 10 najlepszych sportowców Polski. Justyna Szubert-Kotomska.
Fortuna, jak wiadomo, sprzyja tym, którzy potrafią samym sobie pomóc. Kto tę prawdę realizuje w praktyce i jeszcze zdobył uznanie i sympatię kibiców, ten w minioną noc promieniał na galowo.
Justyna Kowalczyk.
Któżby inny, Mistrzostwo Olimpijskie to jest to, na co cała Polska czekała i wczoraj cała Polska za te piękne chwile pięknie podziękowała. Jej tej nocy w Warszawie nie było. Sportowego Oscara odebrali rodzice. Była w Val di Fiemme i z Doliny Płomieni słała słowa szczególnych podziękowań.
Tę nagrodę bardzo chciałabym dedykować świętej pamięci Piotrowi Nurowskiemu. Panie prezesie, brakuje nam pana.
Tomasz Gollob miejsce drugie, Adam Małysz na najniższym stopniu podium, a za nimi Maja Włoszczowska, Tomasz Adamek, Sławomir Szmal, Piotr Małachowski, Tomasz Majewski, Anita Włodarczyk i drużyna panczenistek. A prosto z gali marsz na bal. Szef kuchni kusił, a kto z tego starcia wyszedł zwycięsko, ten nie miał problemów na parkiecie. Jerzy Kulej potańczyć i spotkać się z przyjaciółmi przyszedł, uwaga, 44 raz. Szalona noc, tak jak każda poprzednia, razem do białego rana, sportowe sławy sprzed lat i gwiazdy naszych czasów.
Na tym balu nad balami, co to pamięta się latami, słowa starej piosenki same przychodzą na myśl, no ale ten bal to się naprawdę zapamięta i trudno się temu dziwić. Dla sportu Justyna Szubert-Kotomska.